Przedstawię teraz materiały potrzebne do filcowania. Podstawowym materiałem jest wełna. Tutaj mam wełnę owczą z merynosa, barwioną, specjalnie przygotowaną do filcowania ręcznego. Jest to wełna wyczesana z naturalnych zanieczyszczeń, zwana czesanką. To jest wełna zgręplowana w jednym kierunku, dzięki czemu włókna są długie i proste. To jest wełna zgręplowana warstwowo. Włókna ułożone są w różnych kierunkach i taka wełna przydaje się do, do filcowania większych płaszczyzn. Można też używać wełny z różnymi domieszkami, tak jak ta z jedwabiem, takich naturalnych ozdobnych loków czy gotowych melanży. Pojedyncze włókno wełny wygląda jak cienki pęd złożony z dachówkowo zachodzących na siebie łusek. Woda powoduje pęcznienie włókna i odchylanie się łusek. Wełnę układam warstwowo, potem pocieram i pod wpływem tarcia włókna sczepiają się ze sobą i tworzą jednolity materiał. Trzeba jednak pamiętać, że w trakcie filcowania przedmiot zmniejsza się niemal o jedną trzecią od swojej wyjściowej wielkości. Tarcie jest podstawowym elementem warunkującym filcowanie. Aby tarcie nie naruszało włókien, potrzebna jest woda i mydło. Woda najlepiej, kiedy jest ciepła, ma w sobie rozpuszczone mydło, około jednej łyżki na litr wody. Używam mydła rozdrobnionego, takiego gotowego i mydła w kostce do pocierania dłoni. To jest mydło oliwkowe, ale można używać również innego, prostego mydła. Mydło oliwkowe jest delikatniejsze dla skóry dłoni. Aby rozprowadzić wodę na wełnę, używam takiej gumowej gruszki. Ona rozprowadza wodę bardzo równomiernie i głęboko. Potrzebna jest również perforowana mata, taka plastikowa lub gumowa, a do techniki rolowania folia bąbelkowa, mata bambusowa, rurka, taka z materiału izolacyjnego oraz ściereczka i ręczniczek, które odsączają wodę i powodują, że materiał nie ślizga się na stole. Do tego igła do filcowania na sucho oraz nożyczki. Metoda filcowania znana jest niemal na całym świecie, a niektóre społeczności używają jej po dziś dzień. Charakterystyczne przedmioty o tradycyjnym wzornictwie używane są jeszcze w Azji Centralnej, a w Europie najbardziej popularne są małe formy dekoracyjne, takie jak torebki, szale, czapki, buciki, biżuteria. Poznajmy teraz podstawy filcowania.